Hej, czołem, dzisiaj opowiem pokrótce, czym mój kanał w najbliższym tygodniu będzie żył. Niewątpliwie największą premierą nadchodzącego tygodnia będzie GTA 5 w wersji na pecety. Sporo czasu minęło od konsolowych premier, ale osobiście nawet mając za sobą wersję z PlayStation 4, chętnie sięgnę po ten tytuł. No i w sumie czekają na to wszyscy youtuberzy zajmujący się Oculusem, a to z powodu takiego, że autorzy projektu VorpX, jest to oprogramowanie i sterowniki sprawiające, że gry, które nie miały obsługi Oculusa, mają teraz pełne wsparcie dla niego. Więc ci autorzy stwierdzili w zeszłym tygodniu, że GTA 5 jest dla nich, uwaga, priorytetem, jeśli chodzi o wsparcie dla VR. Czy uda mi się wyciągnąć te co najmniej 60 klatek na mojej karcie graficznej i na jakich ustawieniach? Zobaczymy w przyszłym tygodniu. No, jestem dobrej myśli, czytam wpisy kolegów z Oculusami na forum Reddit, no ale zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Dobrze, dosyć o GTA, a teraz to, co chyba zdominuje kanał, przynajmniej w poniedziałek i wtorek, no to Star Citizen Chrisa Robertsa, prawdziwej legendy pecetowej sceny kosmicznych symulatorów. Autor serii Wing Commander i Freelancer powraca po latach z największym projektem kickstarterowym. Freelancera niestety oprócz dema nie dotknąłem, ale Wing Commander jest serią mojego dzieciństwa. Tak więc mam już swojego gwiezdnego obywatela. Star Citizen zebrał już od graczy niemal 80 milionów dolarów. Mówi się, że w tym roku przekroczy 100 milionów. Co dostajemy w zamian? Myślę, że można tą grę nazwać bez kozery prawdziwym next genem. Nie chodzi tutaj tylko o wsparcie dla gogli VR. Gra jest symulatorem takim totalnym, konwencji MMO, chociaż będą kampanie single player, jak w Wing Commanderze. Dostajemy wolną rękę, czy chcemy być piratami, handlowcami, stróżami prawa. Możemy poruszać się swobodnie po bazach, wnętrzach naszych statków, jeśli są oczywiście odpowiedniego rozmiaru. Pilotować pojedynczy statek w kilka osób, wylądować na asteroidach, wyjść ze statku, poszybować w przestrzeni kosmicznej, gdy wkoło toczy się walka, też wziąć udział w starciach FPP. Jest to więc prawdziwy, totalny symulator kosmicznego pilota, nie ograniczający się jedynie do kokpitu statku. Cały system płatności można przyrównać do takiej gry jak Guild Wars 2, którą Bardzo swego czasu lubiłem. Czyli płacimy raz, gramy, a w grze mamy dostęp do sklepiku, który mam nadzieję nie zniszczy tej gry. Tak więc od 2 dni testuję ten tytuł i muszę powiedzieć, że jest to w tej chwili najważniejsza produkcja pecetowa dla mnie i najwięcej sobie po niej obiecuję w tym roku. Najbliższy film to będzie gameplay z komentarzem. Zobaczymy, co gra oferuje w kwestii Oculusa i ogólnie jak się na nim gra. No więc to tyle na dzisiaj, tak więc do zobaczenia w przestrzeni kosmicznej. Widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia!